Eko, to gramy i ostatnią gramy na dogrywkę, no kurwa, no co. Idziemy normalnie.
Proste.
Satu ze mną, reszta na krótką.
Jest na midzie, na midzie. Znaczy na skrzyżowaniu, kurwa, był. Nie na midzie.
Smoka mam.
Może być krótka, długa, uwaga. Kurwa, wychodzi ta pizda.
Tak, krótka, krótka, długa, wychodź, zabij go, zabij go!
Kolejny smoke.
Idzie do ciebie. Ojciec idzie z drugiej strony. O chuj.
Kurwa no, jebana rakieta.
Cały czas wychodzą, kurwa. Ojciec poszedł do ciebie, poszedł, przeszedł.
Idzie, idzie.
Idzie, do gruby, do ciebie idzie.
Gruby, uważaj.
Wow.
Kurwa, broń jakaś. Oj chuj. Nie mam broni, kurwa.
Ja pierdolę, no to już...
Dobra. Chowaj się w kontenerach.
Skakuj. Do kontenera.
Może cię wywiozą.
Ktoś kupował broń jakąś? Kurwa, jest.
Tak jest, no. <laughs>
No zajeb go. Idź zgiń jak żołnierz, a nie.
No. Nie ma sensu to przedłużać, kurwa.
Hajs trzeba dostać.
Pół. <laughs> Bez sensu to przydać.
O pół.
Dawaj przedłużacz. No i kurwa, no teraz się musiał znaleźć.
Nie wiem.
Co ci tam skrzypnęło?
O kurde.
Który płatek śniegu?
<laughs>
Zanim ktoś coś kupi, to chuj.
Ja pierdolę.
Nie ma na awkę.
To nie ma, kurwa, nic.
Dobra, dziadek ze mną.
Dobra, dziękuję panowie.
Wy w trójkę tam. Co ty, remisujemy to. Dziada, chodź. Status z chłopakami tam.
No idę z chłopakami.
Jak tam?
Chłopaki.
Chłopaki.
Chłopaki. No właśnie.
Chłopaki, to jest.
Chłopaki to wiesz.
Smoka mam, znowu kur...
Raszuję, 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 raszuję. Ojciec jest tam, kurwa, gdzieś na lodówce.
Dobra, idziemy szybko, chłopaki. A chuja szybko.
Gin, kurwo, jebano ty. Dobra, chłopaki, ja odmębniłem już swój fajrancik. Tu jest kałacha.
Jest krótka długa.
Synek.
Info, gdzie? Krótka, długa.
Tu masz kałachę.
Już nie ma. Zajebałem chłopa.
Nie.
Tutaj jest kałacha.
Tu, kurwa, tu.
Uuu.
Ła. No i chuj w dupę. Policji, kurwa.
Aj, chuj w dupę milicji.
Kwiatek!
Kurwa! Jebany.
I chuj.
Dziadek, dawaj, to jest klacz.
On jest na długiej.
Na długiej jest, ty tempa pało.
Cicho.
Widzisz, jak...
Kurwa, ja pierdolę,
No ale
Oje, tu.
ty!
jebany, ja jeba.
No ty pojebany jesteś chyba, co?
Ja jeba.
Coś ty odjebał.
Zgadnijcie, ile mu zadałem.
Nie wiem,
Zgadnijcie, ile mu zadałem.
Stary, on
95.
ale wszyscy to obejrzymy jeszcze raz na YouTubie.
plecami stał do ciebie. On plecami stał do ciebie.
88.
Nawet wuja jest sfrustrowana.
99.
Ja pierdolę.
99 mu zadałem.
Ja jebę.
Dobra, uśmiechnijcie się do kamery.